Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, kilka szalonych eksperymentów z cieczą nieniutonowską. Jeśli Wam się spodoba, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No i lecimy. Zaczniemy od zrobienia cieczy nieniutonowskiej. Ogólnie jest to ciecz, którą robimy ze skrobi ziemniaczanej i wody. I ona ma taką właściwość, że, yy, że jeśli się, jeśli ją delikatnie jakby przy, yy, się z nią obchodzimy, to ona się rozpływa, a kiedy w nią, w nią mocno uderzymy albo ściśniemy ją mocno, to wtedy, to wtedy robi się twarda. Jest to ogólnie świetna zabawa. Okej. Nie wiem, czy za dużo tej wody nie nalałem, chyba za dużo trochę. Jak ja zatrzymam nagrywanie. Dobra. Chyba nie nalałem jednak za dużo wody. Ach. Nalałem jej zdecydowanie za mało. A to będzie bałagan potem. Uff. O, teraz już chyba raczej jest za dużo. Albo może nie. Teraz może będzie dobrze. Dobra. Mamy już chyba... Ajajaj. Mamy już chyba prawie ciecz. Strasznie ciężko jest ją wymieszać, bo jak ja ją próbuję jakoś mocniej tymi palcami przycisnąć, to się po prostu... To po prostu jest twarda. Ale mamy ciecz właśnie. Zobaczcie, jak ona się zachowuje. Jest twarde, twarde jak skała, a jak ją wezmę do ręki, to spływa mi normalnie. O, a jak złapię teraz, to twardziocha. Zobaczcie, spływa i mogę ją urwać normalnie. Więc jest to ciekawa ciecz. Ja sprawdzę dzisiaj jej wytrzymałość na różnych ekstremalnych warunkach. Popatrzcie na to. Znaczy, jakbym miał w rękach wodę. To kapie normalnie, patrzcie. A to jest twarde. To jest normalnie... To jest twarde, to mogę skruszyć. Nie wiem, w to... Popatrzcie na to, jak zrobię kulę. O, patrzcie. Zrobię jakąś twardą kulę i patrzcie, mogę ją rzucić o biurko. Ona się może chyba nawet skruszyć. O, dobra, ale zrobiłem bałagan. Nie skruszyła się, ale... No widzieliście, jak, jak to się zachowuje. Ona po prostu jest twarda, jak ją położę, to się rozpływa. Teraz mogę ją normalnie nawet zebrać. Dobra, ale będę mieć bałagan potem.
Dobrze, przejdźmy do bardziej szalonych eksperymentów. Najpierw może spróbuję tą ciecz przełożyć do woreczka. Ogólnie ciężko jest z nią cokolwiek zrobić, bo jak chcę ją wziąć do ręki, to robi się twarda, a jak chcę z nią coś innego zrobić, to robi się płynna, ale... Dobra, mamy już trochę. Mm, ach. Nie mogę jej wziąć. Okej, jest więcej cieczy w worku. Opsa. I jeszcze weźmiemy więcej. Ach. Jeszcze więcej. Jeszcze trochę weźmiemy, może trochę zostawię, jakbym coś innego chciał z nią potem zrobić. Dobra. Zawiązuję woreczek. Spróbuję z niego spuścić powietrze. Okej. Dobra. I wyszło nam coś takiego. I teraz to się zachowuje ciekawie, bo... O, mogę z tym naprawdę... Jak go tak zostawię, to to będzie zachowywać, jakby to była jakaś woda w tym woreczku. Ale jak próbuję ściskać, to normalnie jakbym tam miał... Nie wiadomo co powiedzieć, zaraz ten woreczek zepsuję. No ale zobaczcie. Od razu, jak go położę, to nawet nie jest tak, że nie, nie trwa to nawet długo. Po prostu jak włożę jakiś dziwny kształt, położę, momentalnie się rozpływa. Najpierw spróbuję stanąć na woreczku. Jesteśmy tutaj w, gara- w garażu już. Mogę na nim stanąć. Woreczek nie, za, nie zamierza pęknąć. Dobra. Teraz spróbuję w niego uderzyć młotkiem. Trochę bliżej. Chodź, chodź. Dobra, zobaczymy, czy nie zniszczę woreczka. Mam jeszcze gumowy młotek, ale co będziemy się bawić? Oj, pękł worek. Tutaj pękł worek. Ciecz nieniutonowska sama chyba daje radę, ale worek po prostu jest za słaby. Spróbuję jeszcze. Dobrze, przełożyłem ciecz do e, kilku woreczków, bo w poprzednim już pękła, pękł poprzedni woreczek. Teraz mam nadzieję, że będzie trochę bardziej wytrzymała, ale zachowała dalej swoje właściwości. Dalej się rozpływa. Najpierw spróbuję pouderzać gumowym młotkiem. Naprawdę mocno uderzam teraz. Obawiam się trochę, że to zaraz pęknie.
Nie chcę uderzyć metalowym młotkiem, bo wtedy prawdopodobnie od razu pękną woreczki. Ja naprawdę napotykam na spory opór. Zupełnie inaczej niż jakbym uderzał w coś, jakbym uderzał w coś takiego dość twardego. Spróbuję może mocniej uderzyć trochę, to wtedy może to lepiej będzie widać. Jak na razie ciecz nieniutonowska wytrzymała. O, chyba poszło. Nie no. Wygląda, jakby się trzymało. Dobra. Dobrze, przejdziemy do finału, czyli do strzelania do woreczka z, z cieczą nieniutonowską. Ciekawi mnie, e, worek raczej pęknie, ale ciekawi mnie, jak głęboko w, ta, w tą ciecz nieniutonowską wbije się kula. Dobra. Zobacz, zobaczmy, co tu się stało. Hmm. Kula weszła w ciecz nieniutonowską. Nie mam pojęcia, na jaką głębokość. Chcę w ogóle... O, ja nie mogę. Ona się... Popatrzcie tutaj. W tym miejscu wleciała. Przybiła pierwszy woreczek, czyli raczej została w środku. Ale gdzie ona jest? Spróbuję jeszcze raz strzelić. Zobacz. Dobra, spróbujemy strzelić jeszcze raz. Najwyżej potem zobaczymy na spowolnionym tempie, co się stało. Zobaczmy, co się tym razem stało. Kula strzeliła w to miejsce. O, mam ją. Nie wiem tylko, czy to jest ta pierwsza, czy ta druga, ale wychodziłoby, że trafiła ona w to miejsce i nie weszła za głęboko w ciecz. Spróbujemy strzelić jeszcze raz. O, tak ustawię i, za, i zanim się rozleje. Dobra, nie zdążę. Czekaj. Chyba tutaj gdzieś się wbiła kula. Tak to wyglądało, jakby gdzieś w tym miejscu weszła. Nie mam pojęcia tylko, jak sprawdzić, jak głęboko ta kula wchodzi. Hmm.
Chyba musisz tą część wylać, ale wtedy też nie zobaczysz, czy nie. Musisz chyba otworzyć te worki i jakoś ten.
Nie. Może tak spróbuję teraz strzelić. Chyba, mam nadzieję, że będzie to widać mniej więcej na spowolnionym tempie. Bo wydaje mi się, że ta ciecz nieniutonowska powinna za, jako tako zatrzymywać kulę. No na pewno nie przechodzi ona na wylot, ale nie wiem, na, jak głęboko się... Nie. Mm, hmm. Kula weszła teraz w to miejsce. I znowu nie mogę jej wyczuć. Spróbujemy zrobić jeszcze kilka.
Dobra. To by już było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Potem trochę się udało uchwycić yy, z ten, yy, z, ze, zwolnio-, ze zwolnionego tempa, jak ciecz nieniutonowska mocno była w stanie zatrzymywać kulę z pistoletu. A to był naprawdę mocny pistolet, bo on ma z pięćset F P S-ów na, na początku naboju. Więc mam nadzieję, że było to dobrze widać. Jak wa-, jak się Wam podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ym,